Zawodników. Tym razem obejrzymy w akcji Mirosława Cierniaka, reprezentującego Unię Tarnów, Sławomira Dudka, zawodnika ZKŻ-u Zielona Góra, Jacka Rempałę, również z Unii Tarnów i Adama Łabęckiego z Unii Leszno. Cierniak w kasku czerwonym, Sławomir Dudek w kasku niebieskim, Jacek Rempała w kasku białym i Adam Łabęcki w kasku żółtym.
Różne rzeczy tu się mogą dziać. Żaden z zawodników nie miał okazji potrenowania na tym torze. Być może ktoś nie trafił z przełożeniem i w następnych wyścigach ci, którzy w pierwszej serii startów spiszą się słabiej, mogą pojechać zupełnie inaczej, znacznie lepiej, a więc wszystko tutaj jeszcze może się mieszać i zmienić.
Przypominamy, że Mirosław Cierniak wygrywał turnieje i ćwierćfinałowe, i półfinałowe, jest ostatnio w dobrej dyspozycji, ale tutaj na starcie wyraźnie został. Natomiast na pierwsze miejsce wysforował się jadący w kasku żółtym Adam Łabęcki, 24-letni żużlowiec Unii Leszno. Na drugiej pozycji jest w tej chwili Dudek, atakowany zaciekle przez Mirosława Cierniaka i na końcu stawki Jacek Rempała. A więc Adam Łabęcki, przedstawiciel Unii Leszno, wciąż pierwszy. Na drugim miejscu zawodnik ZKŻ-u Zielona Góra Sławomir Dudek. Trzeci Mirosław Cierniak i daleko z tyłu Jacek Rempała, który zupełnie nie liczy się w tym biegu. Wciąż Adam Łabęcki na prowadzeniu. Sławomir Dudek jest drugi. Cierniak ze sporą stratą, a więc na trzecim i czwartym miejscu żużlowcy Tarnowskiej Unii, a przed nimi dwaj żużlowcy reprezentujący w tej chwili jeszcze kluby drugoligowe. Adam Łabęcki, ostatni łuk, wyjście na prostą i Leszczynianin zdobywa 3 punkty. Na drugim miejscu jest Sławomir Dudek, trzeci Mirosław Cierniak i czwarty dosyć nieoczekiwanie Jacek Rempała.
Zwycięzca wyścigu Adam Łabęcki z Leszczyńskiej Unii. Praktycznie Unia Leszno weszła już do Ekstraklasy i w przyszłym sezonie zobaczymy tego zawodnika na pierwszoligowych torach. Znakomity start tam spod bandy właśnie Adama Łabęckiego. Od razu zjechał do krawężnika. W tej chwili to najkorzystniejszy pas do jazdy na torze warszawskiej Gwardii. Drugi jadący w kasku niebieskim Sławomir Dudek, a więc można powiedzieć, że drugoligowcy dali tu szkołę swoim kolegom z pierwszoligowej Unii Tarnów. Nie najlepsza postawa zawodników Tarnowskiej Unii. No cóż, można powiedzieć, że taki hali w tym wyścigu jak Unia Tarnów radzi sobie w tym sezonie w Ekstraklasie, to znaczy nie najlepiej, zagrożona spadkiem do drugiej ligi.
Podobnie jak w pierwszym wyścigu, także i tym razem wszystko rozstrzygnęło się na pierwszym wirażu, gdzie po dobrym starcie Adam Łabęcki nie pozwolił odebrać sobie prowadzenia i ze sporą przewagą dowiózł 3 punkty do mety wyścigu drugiego. Adam Łabęcki, Sławomir Dudek, Mirosław Cierniak i Jacek Rempała. W takiej kolejności żużlowcy zakończyli bieg drugi.
A proszę Państwa, przed taśmą już zawodnicy, którzy wystartują w biegu trzecim.